Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, a ja was witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, idziemy sobie do kopalni. Tak jest. W dzisiejszym odcinku do kopalni. W ostatnim odcinku budowaliśmy farmę, zresztą nie tylko tutaj, bo również w Minecrafcie na krawędzi. Dzisiaj naszym celem jest oczywiście ogarnięcie sobie jakichś takich podstaw kopalni, jakieś takie, nie wiem, podstawy typu więcej żelaza, węgla, coś w tym stylu. Więc potrzebujemy trochę dużo drewna. To trzeba się odpowiednio, moi drodzy, do tego przygotować. Witam was w kolejnym dniu. Jeżeli się nie mylę, a jest duża szansa, że się mylę, ten film widzicie 1 września, w dzień powrotu do szkół. Tak jest. No nie wiem, czy cieszycie się zbytnio tą informacją, czy tak jakoś mniej. Osobiście uważam, że nie jest to jakaś taka... Nie wiem, w sumie nie wiem, co powiedzieć. Nie mam pojęcia, co uważam. Nie wiem, co powiedzieć kompletnie. Zamurowało mnie. To mogę powiedzieć, że mnie zamurowało. No, życie można powiedzieć, nie? Na tym polega. Dobrze, że nie do pracy. A tymczasem potrzebujemy kilka, jeszcze trochę. Wszystko przerabiamy na kamienne kilofy. Widzę, że już miałem drewna trochę, no ale więcej drewna nie zaszkodzi, prawda? Wiaderko sobie wezmę, to sobie wszystko poodstawiam. To do drugiej ręki potrzebuję jeszcze pochodni, czyli węgla, bo chyba, jeżeli się nie mylę, to mam włączoną tą funkcję, że mogę realnie sobie oświetlać, tak? Tak, jestem w stanie realnie sobie oświetlić. Ładujemy sobie bateryjki. Chyba tak to się nazywa jakoś, punkty głodu, raczej nie bateryjki głodu. Na dół, moi drodzy. Także zasadniczo zapraszam na timelapse.
No i moi drodzy, koniec timelapsa. No niestety wyprawa do kopalni nie zakończyła się jakimś sporym powodzeniem, jeżeli mogę to nazwać w ogóle jakimkolwiek powodzeniem. Nie mam zamiaru tam iść w tym momencie, ponieważ no nie jestem w stanie, ale po prostu no musimy w jakiś sposób wybudować lepszą obronę tutaj. No bo inaczej to raczej nie mam szans, żeby się cokolwiek udało. Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, a ja was witam w Minecraft Survival. Tak jest, kolejny dzień, kolejny odcinek po ostatnim z tej serii, niestety nieudanym odcinku z kopalni. Jest kolejny odcinek, miejmy nadzieję bardziej udany, w którym to planuję raczej jakieś już takie akcje bardziej rozbudowujące. Owca czego taka? No już coraz więcej, cieszy mnie to, że już coraz naprawdę więcej mamy tych naszych w społeczeństwie zwierzaczków. Cieszy mnie to bardzo. W zasadzie jest bardzo, ale to bardzo wspaniale. Tymczasem, generalna rozbudowa. Jaki jest plan? No, najlepiej by było zrobić, po pierwsze, zautomatyzować to. Tylko że do tego potrzebujemy redstone'a. My nie mamy redstone'a, więc musimy, moi drodzy, jakoś stworzyć, coś stworzyć. No ale co można stworzyć w takim Minecrafcie? Otóż, moi drodzy, można stworzyć, albo raczej podjąć próbę stworzenia wielkiego mostu. Ponieważ może nie generalna rozbudowa, może nie tak nazwę film, nazwę filmy most. O co chodzi? Wybudujemy stąd, mniej więcej, dotąd wielki most, na którym będą tory. Gdzie nie mamy torów, ale mamy most, więc jest 50% sukcesu. A więc, moi drodzy, trzeba się zabrać do roboty. Jak w ostatnim odcinku mówiłem, że ja tam nie zejdę do kopalni, to schodzimy właśnie do kopalni, szukać tego miejsca. Mam nadzieję, że znajdę, chociaż szczerze w to wątpię. Idę szukać i zabrać sobie moje itemki stamtąd. Powiem wam szczerze, że będzie wyjątkowo ciężko, bo jest to wyjątkowo daleko. Wszystko jest wyjątkowo daleko. Jest to zasadniczo na początek niekończącej się przeprawy, którą tutaj mam. Też mam nadzieję, że znajdę w miarę szybko potrzebne mi rzeczy. Czy ja tędy szedłem? Istnieje takie prawdopodobieństwo? Nie. Ja w tej wodzie też nie pływałem. Gdzie ja poszedłem? Tu poszedłem, faktycznie. Gdzie się wydobyć z tej wody? O Boże, nie mam niczego, a mam ćwierć HP. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Niestety. Trzeba to zaakceptować. A że mam dwa serduszka, to nie problem. To efekt.
A tak z czystej ciekawości, to gdzie ja jestem? Teraz to ja już wiem, jak iść. O, jednak chyba nie wiem. No, tędy. Podejmijmy jeszcze jedną próbę, tylko tym razem się bardziej przygotujmy do tej próby. Po pierwsze, po drugie zbroja jakaś. Po trzecie jakiś mieczyk. Jedzenie. Podłoże. Teraz spróbujmy się wybrać, chociaż nie mam kilofa. Craftuję zwykły i skraftuję sobie kamienny teraz. Tam naprawdę 30 żelaza to jest naprawdę cenne itemki. One by się jak najbardziej przydały. Więc jest warto, warto iść po to. Warto po to iść. Dobra, lecimy. Teraz jestem bardziej przygotowany. Kompletnej żelaznej zbroi z żelaznym mieczem. I ze wszystkim, co mi jest chyba potrzebne do takiej ewentualnej wyprawy. Mam szczere nadzieję, że znajdę potrzebne mi rzeczy. W ogóle jestem ciekawy, kiedy wy widzicie ten materiał, ponieważ ja go... O, ile bardzo przyjaźnie nastawionych do mnie stworzeń tu chodzi. Ponieważ ja go nagrywam wszystko 31 sierpnia. Kiedy wy go widzicie, no strzelam, że gdzieś koło połowy września. Także, no, to chyba jeszcze jestem w stanie wam powiedzieć. I mogę. Aha, no właśnie. Okej, tu byłem. Ale tu nic nie było, bo to był creeper, którego zabiłem. Gdzie ja się później udałem? Na dół? Miałem taki pomysł. Bardzo możliwe. Ale czy akurat tu? Wątpię. Czy tu coś jest? Jednak niczego nie ma. Nie, szczerze nie mam bladego pojęcia, gdzie wyszedłem w tym momencie. Ja tylko usłyszałem w głośnikach. Jak coś mnie niemal zabija, to od razu odskoczyłem. Okej, okej. Ale to nie mogło być jakoś wyjątkowo daleko ode mnie. Tu jest ten grass block. Spróbujmy się wydostać. Zorientować, gdzie to jest. Gdzie jest mój miecz? Moi drodzy, to jest niesamowite, nieprawdopodobne i ja nawet nie wiem, jaka to jest koszmarna, wielka porażka. Trzeba od nowa. Trzeba od nowa wszystko zrobić. Nie idziemy po te itemy, po żadne żelazne itemy, po cokolwiek. Nie idziemy po to, nie ma na to najmniejszych szans. Zbieramy się, tworzymy, zbieramy się w kupę, tworzymy nowe, nowe, moi drodzy, miejsce do życia. Ale to już w następnym filmie, bo teraz naprawdę nie mam siły. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostawcie łapkę w górę albo w dół. Cześć, no i pa pa.